Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Chciałem jeszcze raz przypomnieć historię krzyża w Słupsku. Krzyż w Słupsku, stojący przed kościołem pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, w samym środku Słupska. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim wiosną zaczęła wypływać z niego krew. Ciecz przypominająca krew. Był to, trze- był to kolejny miesiąc stanu wojennego, więc dla milicji obywatelskiej cudów nie ma, w wyniku czego trzeba było szybko znaleźć księdza, który to robi, albo człowieka z Solidarności. Na przykład pamiętamy, że ludzie zostali, ludzie zginęli, ludzie zostali zamknięci w więzieniach. Wojna między generałem Jaruzelskim a Solidarnością. I tu raptem w środku miasta, no wcale nie małego, wypływa ciecz przypominająca krew i ten krzyż ma wyraźny przód, bo stoi dwa metry przed kościołem, przed ścianą kościoła i z miejsca, gdzie są nogi człowieka, wypływa czerwona ciecz przypominająca krew. I to jest dokładnie z tego jednego miejsca wypływała krew. Nie wyżej, nie niżej, nie z boku, nie z tyłu. Dokładnie z tego miejsca. I teraz, czy Bóg może zrobić większy cud? Bóg nie może zrobić większego cudu, bo większy cud to już jest tylko ten moment, kiedy my zobaczymy Boga albo aniołów. Wówczas nie mamy już wiary. Kiedy my widzimy Boga twarzą w twarz, Matkę Bożą, aniołów, wtedy już nie ma wiary. Natomiast ten krzyż to taki niesamowity cud, który no, większego już nie można zrobić, niż pokazać ludziom, że milicja obywatelska była najlepszym dowodem na to, że to prawda, ponieważ nie znaleźli człowieka. Oni robili rentgen, oni próbowali znaleźć, e, próbowali znaleźć jakieś wiaderko, jakieś naczynie z krwią, bo wypływała ludzka krew i to ludzie sprawdzali w, labo- w laboratoriach słupskich. Kościół też to wziął. Ja pytałem się biskupa później, co, co tam się dzieje. No, mówi, że wysłali próbki do Watykanu, one się zbiły. E, później padały deszcze, zmyły tą krew. Mimo iż ta krew wypływała dziesięć lat. Drugi raz nie udało się zebrać tej ilości cieczy, która była potrzebna do badań laboratoryjnych w Watykanie. No, dawno to było, były inne, inne zasady, dzisiaj jest też inaczej.
Nie można, Bóg nie może zrobić większego cudu. No nie może. Ponieważ Bóg nie chce nikogo na siłę wprowadzać do raju. Bóg mówi, że daje nam cudowną krainę miłości, a druga kraina to piekło. I my możemy wybrać, gdzie chcemy być. Człowiek, który na to patrzy, to może być, ja tam nie byłem, nie wiem, co mnie to obchodzi. Może od tego odejść. I to o to właśnie chodzi w definicji cudu, że człowiek, który nie ma dobrej woli, lekceważy to. Lekceważy ten znak. Ten niesamowity cud Boga. No, tak na tym świecie jest, że Bóg czyni mnóstwo cudów, zaprasza nas do siebie, potwierdza to niesamowitymi znakami, a ludzie mają wolną wolę i mogą się zechcieć wejść do raju, chcieć pokochać Boga tu na ziemi i bliźniego, albo zlekceważyć to wszystko i stwierdzić, że ja mam ciekawsze życie na tej, na tej ziemi, ważniejsze sprawy do załatwienia niż zbawienie wieczne. I tak to zawsze jest i było. No i będzie. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.